osiemdziesiąt cztery sześćdziesiąt dwa, dziewięć tysięcy dwieście wydajność po matce, wycielenie dwudziesty czwarty marzec. Łotewka sześćdziesiąt dziewięć szesnaście, dziewięć tysięcy pięćdziesiąt wydajność po matce, wycielenie dwudziesty siódmy marzec. sześćset dwadzieścia pięć, osiem tysięcy sześćset wydajność babki, wycielenie czternasty luty. sześćdziesiąt dziewięć czterdzieści siedem, osiem tysięcy wydajność po matce, wycielenie dwudziesty siódmy marzec. dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt siedem, jedenaście tysięcy wydajność po matce, wycielenie trzydziesty marzec, kryta seksem. czterdzieści osiem czterdzieści jeden, sztuka użytkowa, wycielenie dwudziestego marca. czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt pięć, sztuka użytkowa, wycielenie marzec. sześćdziesiąt pięć dwadzieścia, osiem tyś-, siedem tysięcy sześćset wydajność po matce, wycielenie osiemnasty marzec, kryta seksem. Jałowica łotewska sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt jeden, siedem tysięcy czterysta wydajność po babce, wycielenie dwudziesty siódmy luty. osiemdziesiąt cztery trzynaście, jedenaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt wydajność po matce, wycielenie szesnasty kwiecień, kryta seksem. osiemdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery, dwanaście tysięcy wydajność po matce, wycielenie dziesiąty kwiecień, kryta seksem. osiemdziesiąt trzy trzydzieści pięć, jedenaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt po babce, wycielenie dziesiąty kwiecień, kryta seksem. osiemdziesiąt cztery trzydzieści cztery, dziewięć tysięcy dziewięćset wydajność po matce, wycielenie czwarty kwiecień, kryta seksem. osiemdziesiąt cztery zero cztery, dziesięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt wydajność po matce, wycielenie szesnasty kwiecień, kryta seksem.
osiemdziesiąt cztery zero sześć, jedenaście tysięcy pięćset wydajność po matce, wycielenie czternasty kwiecień, kryta seksem. osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt pięć, dwanaście tysięcy sto po matce, wycielenie dwudziesty pierwszy kwiecień, kryta seksem. osiemdziesiąt cztery czterdzieści dwa, dwanaście tysięcy pięćdziesiąt wydajność po matce, wycielenie siedemnasty kwiecień, kryta seksem. osiemdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć, trzynaście tysięcy pięćset wydajność po matce, wycielenie szesnasty kwiecień, kryta seksem.